Życie jest pełne nieoczekiwanych zmian, które często stawiają nas w obliczu nieuchronnej prawdy. Wszystko jest nietrwałe. Ludzie pojawiają się w naszym życiu, tworzymy głębokie więzi, dzielimy się emocjami, wspomnieniami i marzeniami. Czasem wydaje się, że te relacje są trwałe, niemal niezniszczalne. Jednak prędzej czy później rzeczywistość przypomina nam, że wszystko, co znamy, podlega zmianom. Akceptacja faktu, że kogoś już nie ma w naszym życiu lub że nie odwzajemnił naszych uczuć, może być trudna i bolesna. To naturalne, że czujemy się zagubieni i przytłoczeni, gdy emocjonalne więzi, na których polegaliśmy, zaczynają się rozpadać. Ale jak możemy iść dalej, zachowując równowagę i poczucie własnej wartości? Czy uwolnienie się od emocjonalnych więzi jest możliwe bez poczucia utraty części siebie? Stoicyzm, filozofia praktyczna, która od wieków inspiruje ludzi do życia w harmonii ze sobą i światem, oferuje mądrość, która może pomóc w takich sytuacjach. Marek Aureliusz, rzymski cesarz i jeden z najwybitniejszych stoików, uczył, że życie w zgodzie z naturą oznacza akceptację nietrwałości i skupienie się na tym, co naprawdę możemy kontrolować. Stoicy nie tłumili emocji, zamiast tego uczyli się je rozumieć, zarządzać nimi i zrównoważyć ich wpływ na swoje życie. Emocjonalna niezależność, o której pisali stoicy, nie polega na obojętności ani chłodzie emocjonalnym. Chodzi raczej o odzyskanie wewnętrznej siły, która pozwala nam działać z jasnym umysłem, nawet w obliczu trudności. Przyjrzyjmy się 5 ponadczasowym zasadom stoickim, które mogą pomóc uwolnić się od nadmiernych emocjonalnych przywiązań. Zaakceptuj nietrwałość życia. Marek Aureliusz pisał: wszystko, co słyszymy, jest opinią, wszystko, co widzimy, jest punktem widzenia. W relacjach często tworzymy wyobrażenia o innych ludziach, które bywają silniejsze niż rzeczywistość. Trzymamy się iluzji, że dana więź przetrwa wszystko, że ktoś zawsze będzie blisko. Jednak życie jest dynamiczne, a ludzie odchodzą z różnych powodów. Mogą to być zmiany priorytetów, dystans, śmierć lub naturalne oddalenie się. W moim życiu była przyjaźń, którą uważałem za trwałą. Spędzaliśmy razem lata, dzieliliśmy się marzeniami, lękami, a rozmowy wypełniały nasze noce. Z czasem jednak więź osłabła, a odległość między nami, zarówno emocjonalna, jak i fizyczna, stała się nieunikniona. Akceptacja tego faktu była bolesna, ale przyniosła mi ulgę. Uświadomiłem sobie, że trzymanie się przeszłości tylko zwiększało mój ból.
Jak uczy Marek Aureliusz, wszystko ma swój koniec. Im szybciej zaakceptujemy tę prawdę, tym mniejsze będzie nasze cierpienie. Kieruj emocjami za pomocą rozumu. Stoicyzm podkreśla, że emocje nie wynikają bezpośrednio z wydarzeń, ale z naszych interpretacji tych wydarzeń. Marek Aureliusz przypominał, moc twojego umysłu jest w tobie, nie w rzeczach zewnętrznych. Oznacza to, że to, jak reagujemy, zależy od nas samych, a nie od okoliczności. Wyobraź sobie, że wysyłasz komuś ważną wiadomość, a odpowiedź nie nadchodzi. Umysł natychmiast zaczyna snuć scenariusze. Czy zrobiłem coś złego? Czy ta osoba mnie unika? W rzeczywistości fakt, że ktoś nie odpisał, jest po prostu faktem. To twoja interpretacja nadaje temu znaczenie, które może wywoływać niepotrzebny niepokój i ból. Z własnego doświadczenia wiem, jak łatwo jest popaść w emocjonalny chaos. Pewnego razu czekałem na odpowiedź na ważną wiadomość i spędziłem godziny analizując, co mogłem zrobić źle. W końcu, po zakwestionowaniu swoich myśli, zrozumiałem, że nic się nie stało. Osoba po prostu była zajęta. Zamiast dawać upust emocjom, spróbuj analizować fakty i kierować się logiką. To pierwszy krok do odzyskania kontroli nad swoimi uczuciami. Ćwicz negatywną wizualizację. Negatywna wizualizacja to praktyka, która może wydawać się zaskakująca, ale stoicy uważali ją za klucz do wewnętrznej siły. Polega na wyobrażeniu sobie najgorszego możliwego scenariusza, aby lepiej przygotować się na to, co życie może przynieść. Marek Aureliusz pisał: zachowaj spokój i przygotuj się na trudności. Kiedy dowiedziałem się, że mój bliski przyjaciel planuje wyjazd za granicę, początkowo czułem strach i smutek. Zacząłem jednak codziennie wyobrażać sobie, jakby już go nie było w moim życiu. Z czasem moje obawy zaczęły słabnąć. Gdy nadszedł moment pożegnania, byłem na to gotowy. Ćwiczenie negatywnej wizualizacji pozwala nie tylko zaakceptować stratę, ale także bardziej docenić obecność bliskich w danym momencie. Skupiaj się na tym, co możesz kontrolować. Stoicyzm uczy, że wiele rzeczy w życiu nie jest w naszej mocy. Nie możemy kontrolować uczuć innych ludzi, ich decyzji, ani tego, jak potoczą się nasze relacje. Jedyne, co możemy kontrolować, to nasze własne myśli i reakcje. Jeśli kiedykolwiek próbowałeś z całych sił zaimponować drugiej osobie, wiesz, jak wyczerpujące i frustrujące może być takie podejście. Stoicy radzą: porzuć to, czego nie możesz kontrolować. Zamiast próbować wpłynąć na czyjeś uczucia, warto skupić się na swojej wewnętrznej równowadze.
Zadaj sobie pytanie, co mogę zrobić w tej sytuacji, aby zachować spokój i godność? Zyskaj szerszą perspektywę. Marek Aureliusz przypominał, wszystko w życiu jest tymczasowe. Często, gdy tracimy kogoś, mamy wrażenie, że nasze życie się kończy. Jednak z perspektywy czasu widać, że ta osoba była tylko częścią naszej historii, a nie całą jej treścią. Kiedy przechodziłem trudne rozstanie, początkowo czułem, że świat stracił sens. Dopiero później zrozumiałem, że życie jest pełne możliwości, a strata jednej osoby nie oznacza końca. Przyjęcie szerszej perspektywy pozwala dostrzec inne aspekty życia, nasze pasje, marzenia i relacje z innymi ludźmi. Stoicyzm to filozofia, która daje narzędzia do radzenia sobie z trudnymi emocjami i stratami. Akceptacja nietrwałości życia, kierowanie emocjami za pomocą rozumu, praktyka negatywnej wizualizacji, skupienie się na tym, co możemy kontrolować oraz przyjęcie szerszej perspektywy to kroki, które mogą pomóc uwolnić się od zbędnych emocjonalnych ciężarów. Zastosowanie tych zasad w codziennym życiu pozwala nie tylko odzyskać wewnętrzny spokój, ale także cieszyć się każdą chwilą w sposób głębszy i bardziej świadomy. Każda relacja, każde doświadczenie jest częścią naszej drogi. Nie warto kurczowo trzymać się tego, co minione. Stoicyzm uczy, że życie to nieustanna zmiana, a nasze szczęście zależy od tego, jak potrafimy się do niej dostosować. Wolność emocjonalna to nie odcięcie się od świata, ani obojętność wobec innych. To nie unikanie zmian, które są nieodłączną częścią życia, lecz świadome dostosowanie się do nich. Osoba emocjonalnie niezależna nie jest szczęśliwa wyłącznie w samotności, ani nie izoluje się od ludzi. Wolność ta polega na przejęciu kontroli nad własnym szczęściem, bez uzależnienia od czynników zewnętrznych. W takiej podróży ważne jest, by budować głębsze i bardziej znaczące relacje z innymi, jednocześnie zachowując wewnętrzny spokój. Spokój ten pochodzi ze zrozumienia, że więzi w naszym życiu są tymczasowe. Prawdziwa wolność nie bierze się z posiadania tych więzi, lecz z uwolnienia się od konieczności ich posiadania. Oto kilka praktycznych sposobów, jak przekształcić zasady wolności emocjonalnej w codzienne działanie. Poranne i wieczorne refleksje. Jednym z najważniejszych nawyków stoickich jest codzienna praktyka autorefleksji. Każdego ranka poświęć chwilę na przypomnienie sobie, że życie może postawić przed tobą wyzwania.
Marek Aureliusz pisał: dziś spotkam ludzi chciwych, niewdzięcznych, zazdrosnych i samolubnych. Przygotowanie się na trudne sytuacje pomaga podejść do nich z większym spokojem i opanowaniem. Wieczorem, zanim pójdziesz spać, zastanów się nad wydarzeniami dnia. Zadaj sobie pytania, w jakich sytuacjach moje emocje były najbardziej intensywne? Jak mogłem lepiej zareagować? Ten codzienny nawyk pozwala lepiej zrozumieć swoje emocje, co z kolei pomaga reagować bardziej świadomie w przyszłości. Minimalistyczne połączenia. Każda relacja w naszym życiu wnosi zarówno szczęście, jak i odpowiedzialność. Na drodze do emocjonalnej wolności ważne jest, by ocenić swoje relacje i ich wpływ na ciebie. Niektóre z nich przynoszą radość i wsparcie, inne zaś mogą być źródłem niepotrzebnego ciężaru. Rozważ, które relacje naprawdę wzbogacają twoje życie, a które cię obciążają. Stworzenie przestrzeni na wartościowe więzi pozwala uwolnić się od emocjonalnego balastu, który nie służy twojemu rozwojowi. Obserwacja natury i zmian. Natura uczy nas, że wszystko jest w ciągłym ruchu. Liść żółknie i opada, sezon dobiega końca, ale w jego miejsce zaczyna się nowy cykl. Obserwowanie tych zmian przypomina nam, że nasze emocjonalne przejścia są równie naturalne. Każdy koniec jest początkiem czegoś nowego. Świadomość, że zmiana jest nieunikniona, pomaga łatwiej zaakceptować przemijanie w naszym życiu. Dzięki temu możesz dostrzec piękno w chwilach obecnych i w pełni je przeżywać. Medytacja i cisza mentalna. Medytacja, będąca częścią stoickiej praktyki, pomaga zachować emocjonalną równowagę. Praktykowanie mentalnej ciszy pozwala obserwować swoje emocje, nie pozwalając im przejąć kontroli nad twoim umysłem. Wyobraź sobie swoje emocje jako chmury na niebie. Mogą się pojawić i zniknąć, ale ty pozostajesz ich neutralnym obserwatorem. Podczas medytacji przypominaj sobie, że uczucia są tymczasowe i nie definiują tego, kim jesteś. Ta praktyka pomaga osiągnąć głębszy spokój wewnętrzny. Cele oparte na wewnętrznych wartościach. Kluczem do emocjonalnej wolności jest wyznaczanie celów opartych na wartościach, które są pod twoją kontrolą. Zamiast skupiać się na zewnętrznych czynnikach, takich jak opinie innych czy ich zachowanie wobec ciebie, skoncentruj się na tym, co możesz kontrolować. Swoim charakterze, działaniach i postawach. Zadaj sobie pytania.
Co w tej sytuacji mogę naprawdę kontrolować? Jak ważne będzie to wydarzenie za 5 lat? Czy emocje, które teraz odczuwam, wynikają z rzeczywistości czy z mojej interpretacji? Odpowiedzi na te pytania rozjaśniają umysł i pomagają uwolnić się od emocjonalnego ciężaru. Każda refleksja zbliża cię do większej niezależności emocjonalnej i wewnętrznego spokoju. Wolność emocjonalna to nie izolacja ani tłumienie uczuć, lecz świadome zarządzanie nimi i harmonia z naturalnym biegiem życia. Dzięki codziennej refleksji, minimalistycznym połączeniom, obserwacji natury, medytacji i wyznaczaniu celów zgodnych z wartościami, możemy stopniowo uwolnić się od nadmiernych emocjonalnych więzi. Prawdziwa wolność pochodzi z akceptacji, że życie i relacje są tymczasowe. Budując spokój wewnętrzny, jesteśmy w stanie tworzyć głębokie i znaczące więzi z innymi, jednocześnie zachowując niezależność i równowagę. To podróż, która prowadzi nie tylko do większej harmonii ze sobą, ale także z całym światem. Wolność emocjonalna to podróż, a nie jednorazowy cel. Nie oznacza izolacji czy niewrażliwości na innych, lecz świadome zarządzanie własnymi emocjami i ich wpływem na nasze życie. To proces, w którym uczymy się przyjmować zmienność życia i budować relacje oparte na zdrowych fundamentach. To, co czyni tę drogę wyjątkową, to zrozumienie, że szczęście nie jest zależne od innych ludzi czy zewnętrznych wydarzeń, znajduje się w nas samych. Marek Aureliusz, jeden z największych stoików, przypominał: szczęście twojego życia zależy od jakości twoich myśli. Ta zasada może być przewodnikiem w naszej podróży ku wolności emocjonalnej. Przyjrzyjmy się praktycznym krokom, które mogą pomóc uwolnić się od emocjonalnych więzów i zyskać większy spokój wewnętrzny. Akceptacja. Fundament wolności. Podstawowym krokiem na drodze do emocjonalnej niezależności jest akceptacja rzeczywistości taką, jaka jest. Życie przynosi nam zarówno dobre, jak i trudne chwile, a ludzie, których spotykamy, odzwierciedlają elementy, na które nie mamy wpływu. Marek Aureliusz radził, wszystko w twoim życiu przebiega tak, jak powinno. Nie próbuj tego ulepszać ani pogarszać, po prostu zaakceptuj to i żyj w harmonii. Akceptacja nie oznacza biernego poddania się. To świadoma decyzja, by docenić i zrozumieć wszystko, co życie ma do zaoferowania. Zamiast walczyć z prądem, uczmy się poruszać w zgodzie z jego rytmem.
To zmniejsza emocjonalne obciążenia i pozwala nam widzieć wyzwania jako okazję do rozwoju. Medytacja i cisza wewnętrzna. Medytacja to skuteczny sposób na obserwowanie swoich emocji bez pozwalania im na przejęcie kontroli. Wyobraź sobie swoje myśli jako chmury na niebie, przemijające, ulotne, nie zatrzymujące się na stałe. W trakcie medytacji obserwuj swoje emocje jako neutralny obserwator i przypominaj sobie, że są one tymczasowe. Praktykowanie ciszy mentalnej pozwala lepiej rozumieć swoje wewnętrzne stany i daje przestrzeń na spokojne decyzje. To właśnie w takiej ciszy odnajdujemy odpowiedzi na pytania, które mogą wydawać się trudne w wirze codziennych emocji. Praktykowanie wybaczania. Wybaczanie jest potężnym krokiem na drodze do uwolnienia się od emocjonalnych ciężarów. Nie oznacza ono zgody na krzywdzące zachowania, lecz uwolnienie siebie od ich wpływu. Marek Aureliusz przypominał: błędy innych nie ranią, tylko znaczenie, jakie im nadajemy. Wybaczanie pozwala zamknąć przeszłość i otworzyć się na przyszłość. To nie oznacza, że musisz odnawiać relacje z osobami, które cię zraniły, ale daje możliwość emocjonalnego uwolnienia się i ruszenia naprzód. Wyznaczanie celów na podstawie wewnętrznych wartości. Stoicyzm uczy, że szczęście pochodzi z rzeczy, które są pod naszą kontrolą. Wyznaczaj cele w oparciu o swoje wewnętrzne wartości, a nie oczekiwania innych. Gdy twoje cele opierają się na twoim charakterze, działaniach i przekonaniach, trudniej jest cię wytrącić z równowagi. Zadaj sobie pytania, co w tej sytuacji mogę kontrolować? Jak ważne to będzie za 5 lat? Czy moje emocje są oparte na rzeczywistości, czy na interpretacji? Każde takie pytanie pomaga rozjaśnić umysł i zmniejsza emocjonalne napięcie. Codzienna refleksja i dziennik. Pisanie dziennika to świetny sposób na uporządkowanie myśli. Zapisując swoje emocje, reakcje i wydarzenia dnia, możesz lepiej zrozumieć siebie i swoje potrzeby. Wieczorna refleksja nad tym, co wydarzyło się w ciągu dnia, pomaga zidentyfikować sytuacje, które wywołały emocjonalne reakcje i lepiej przygotować się na przyszłość. Aktywność fizyczna i kontakt z naturą. Ciało i umysł są nierozerwalnie połączone. Regularne spacery, joga czy inne formy aktywności fizycznej nie tylko wspierają zdrowie fizyczne, ale również pomagają oczyścić umysł.
Obserwacja natury, zmieniających się pór roku, kwitnących kwiatów, opadających liści, uczy nas akceptacji przemijania i dostrzegania piękna w chwilach obecnych. Wolność emocjonalna to proces, który trwa całe życie. Ludzie przychodzą i odchodzą, relacje się zmieniają, a życie wciąż nas zaskakuje. Kluczem do zachowania równowagi jest akceptacja, refleksja i praktyka stoickich zasad. Jak pisał Marek Aureliusz, wewnętrzny spokój twojej duszy jest niezależny od świata zewnętrznego. To zrozumienie pozwala nam budować relacje z miłością i współczuciem, ale bez uzależniania się od ich wyniku. Wolność zaczyna się tam, gdzie potrafimy odpuścić, wybaczyć i przyjąć życie takim, jakie jest. Każdy krok na tej drodze czyni nas silniejszymi, spokojniejszymi i bardziej świadomymi. Praktykuj akceptację, otaczaj się zdrowymi relacjami i bądź w harmonii z cyklami życia. To właśnie w tych działaniach kryje się prawdziwa emocjonalna wolność. Emocjonalna wolność to zdolność do odpuszczania tego, co nas ogranicza i świadomego poruszania się w rytmie życia. Nie oznacza to izolacji ani obojętności wobec świata, lecz przyjęcie odpowiedzialności za własne szczęście i spokój. Jak powiedział Marek Aureliusz, zewnętrzne rzeczy nie przeszkadzają twojej duszy, to znaczenie, jakie im nadajesz, cię ogranicza. Ta podróż wymaga odwagi, by porzucić to, czego nie możemy kontrolować i zaakceptować rzeczywistość taką, jaka jest. To sztuka doceniania chwil obecnych, nauka z przeszłości i otwartość na przyszłość. Poniżej przedstawiam kroki, które pomogą Ci osiągnąć emocjonalną wolność i harmonię. Rozwijaj elastyczność umysłową. Elastyczność umysłowa to umiejętność harmonijnego reagowania na zmiany i niepewność. Stoicyzm uczy, że nasze umysły powinny być jak rzeka, płynne i adaptacyjne, zamiast jak fortece, które opierają się każdej zmianie. Jak rozwijać tę zdolność? Uwolnij się od stałych przekonań, przeanalizuj swoje oczekiwania i osądy. Zadaj sobie pytanie, czy to, co myślę, jest jedyną możliwą interpretacją sytuacji? Przyjmij nowe doświadczenia. Wyjdź poza rutynę. Poznawaj nowych ludzi, próbuj nowych rzeczy i ucz się z każdej chwili. Ucz się na błędach. Błędy nie definiują ciebie. Są okazją do nauki. Bądź dla siebie życzliwy i traktuj je jako krok do rozwoju. Elastyczny umysł postrzega przeszkody nie jako zagrożenia, ale jako szansę na zdobycie nowych umiejętności i doświadczeń. Praktykuj wdzięczność.
Wdzięczność pozwala nam skupić się na tym, co mamy, zamiast na tym, czego nam brakuje. Marek Aureliusz radził, bądź wdzięczny za to, co masz i uświadom sobie, jak cenne jest to dla ciebie. Codzienna praktyka wdzięczności może być prosta. Pod koniec każdego dnia zapisz 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny. Może to być uśmiech bliskiej osoby, filiżanka kawy lub ciepły wieczór. Skup się na drobnych rzeczach, które przynoszą radość. Z czasem zauważysz, że twoja perspektywa staje się bardziej pozytywna, a życie pełniejsze. Wdzięczność to potężne narzędzie, które pomaga doceniać piękno w codziennych chwilach i zmniejsza nasze emocjonalne obciążenia. Oceniaj i uwalniaj przywiązania. Nasze emocjonalne więzi często bywają źródłem zarówno radości, jak i ciężarów. Wolność emocjonalna wymaga od nas ponownego spojrzenia na te więzi. Zastanów się, czy ta relacja przynosi mi radość, czy ogranicza moją wolność. Czy mogę być szczęśliwy bez tej osoby, czy opieram swoje poczucie wartości na tej więzi? Jeśli jakaś relacja przynosi więcej bólu niż radości, naucz się ją doceniać, wyciągnij z niej lekcje i pozwól jej odejść. Prawdziwa wolność pochodzi z uwolnienia się od ciężarów przeszłości i otwarcia się na nowe możliwości. Ucz się z końców i nowych początków. Każde zakończenie w życiu niesie ze sobą nowy początek. Zamiast traktować zakończoną relację czy wydarzenie jako porażkę, zadaj sobie pytania, czego nauczyłem się z tej sytuacji? Jakie nowe możliwości otwierają się teraz przede mną? Co odkryłem na swój temat dzięki temu doświadczeniu? Zakończenia są nauczycielami, które uczą nas akceptacji i otwierają drzwi do nowych rozdziałów. Przyjmij je z wdzięcznością i nadzieją. Praktykuj wewnętrzną ciszę wewnętrzna. Cisza to przestrzeń, w której możemy obserwować swoje emocje bez ulegania im. Medytacja, świadome oddychanie lub chwila spokoju każdego dnia pomagają osiągnąć ten stan. Wyobraź sobie swoje myśli jak fale na powierzchni oceanu. Przychodzą i odchodzą, ale głębia pozostaje spokojna. Dzięki tej praktyce stajesz się bardziej świadomy swoich reakcji i możesz podejmować decyzje z większym spokojem. Wyznaczaj cele na podstawie własnych wartości. Twoje szczęście nie zależy od innych ludzi ani zewnętrznych okoliczności. Zależy od twoich wartości i celów. Marek Aureliusz pisał, twoje myśli decydują o jakości twojego życia.
Zastanów się, co jest dla ciebie najważniejsze. Wyznacz cele, które opierają się na twoim charakterze, działaniach i wartościach. Kiedy twoje cele są zgodne z tym, co naprawdę cenisz, nie będziesz czuł potrzeby udowadniania niczego innym. Zamień przeszkody w nowe drogi. Stoicy wierzyli, że każda przeszkoda jest szansą na rozwój. Jak pisał Marek Aureliusz, przeszkody nie zatrzymują postępu, wręcz przeciwnie, otwierają nowe drogi. Gdy napotkasz trudności, zadaj sobie pytania, jak mogę przekształcić tę sytuację w lekcję? Co mogę z niej wynieść dla siebie? Jak ten problem może mnie wzmocnić? Przyjmując takie podejście, zyskujesz nową perspektywę, która pozwala ci iść naprzód z większym spokojem. Ostateczny cel, harmonia z życiem. Prawdziwa wolność emocjonalna nie polega na izolacji czy braku uczuć, lecz na akceptacji życia takim, jakie jest oraz umiejętności odpuszczania tego, czego nie możesz kontrolować. Jak podkreślał Marek Aureliusz, zbuduj spokój w swoim umyśle i zachowaj go. Na koniec tej podróży odkryjesz, że szczęście i spokój są w twoim wnętrzu. To, co wcześniej wydawało się ciężarem, stanie się lekcją. To, co kiedyś cię ograniczało, przekształci się w przestrzeń do rozwoju. Uwolnij swoje myśli, podziękuj przeszłości i przyjmij przyszłość z otwartością. Zadaj sobie pytanie, które z moich przywiązań mogę dziś poddać ocenie i uwolnić? Odpowiedź na to pytanie może stać się pierwszym krokiem ku twojej własnej emocjonalnej wolności. Stoickie zasady mają moc transformowania życia. Wprowadzają harmonię, spokój i pozwalają patrzeć na rzeczywistość z większym zrozumieniem. A co ty o nich myślisz? Jak stoicyzm wpłynął na twoje spojrzenie na życie? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Twoje doświadczenie może zainspirować innych, którzy również poszukują emocjonalnej równowagi i wolności. Pamiętaj, że nie jesteś sam w tej podróży. Społeczność, która wspiera się wzajemnie w odkrywaniu filozofii życia, może być niezwykle inspirująca i wzmacniająca. Jeśli ten rodzaj treści jest dla Ciebie wartościowy, rozważ subskrypcję naszego kanału. Włącz powiadomienia, aby być na bieżąco z nowymi materiałami. Odkrywajmy stoicką mądrość razem. Razem jesteśmy silniejsi, a każda wymiana myśli i doświadczeń przybliża nas do lepszego zrozumienia siebie i świata.